O, ty dzwoniłaś do drzwi? Ekstra! Zaczekaj tu chwilę. No. O, ta roślina sama umie się przemieszczać.
Karolku! Niemożliwe, żebyś już skończył.
Dobra, dobra. Ach, nienawidzę tego. Ach, hurra, skończyłem! Pora chwilę odpocząć. Głupi Damianek i jego głupia roślina tak wcześnie mnie dziś obudzili.
To do mnie!
Przyszliśmy zobaczyć twoją roślinę. Jak się miewa?
Tada! O, jest urocza.
Co zrobiłeś, że urosła taka duża?
Karmiłem ją regularnie i recytowałem jej wiersze. O, tak! A szczególnie lubi sardynki.
Chłopcy, czy będziecie się bawić?
O, tak! Cudowny pomysł! W co się pobawimy? Sardynki! <laughs>
Doskonale. Zaniosę tę roślinkę do twojego pokoju.
Tak, proszę, mamo. Nikodem i ja będziemy liczyć, a ty się schowaj.
Och, cudownie!
1, 2, 3... 10! Szukam! Koło mety nie wolno! Ciekawe, czy jest tutaj.
Ej, niektórzy ucinają sobie drzemkę.
Widziałeś gdzieś Nikodema albo Antosia?
Nie, bo spałem na tręcie. Widziałem tylko wewnętrzną stronę swoich powiek. Ja tu spałem!
Ale Karolku...
Precz!
Aha, założę się, że są w środku. Nie, tu ich nie ma. Nie martw się, nie zapomniałem o tobie, moja mała przyjaciółko. Pewnie zbliża się pora karmienia. Puszczaj mnie, słyszysz? Kazałam ci puścić!
Czy to sen czy jawa? <laughs> O!
Zjadłaś wredną Wandzię? Tak! <laughs> O, tak! <laughs> Wandzia pokarmem dla roślin! Koniec z Wandzią! <laughs> O nie, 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 nie chcesz mnie zjeść! Jest wiele innych przepysznych osób, które mogłabyś najpierw zjeść. Na przykład pani dyrektor, Pete i ta starsza pani, która pozwoliła, żeby jej pies obsikał mi nogi i Damianek! Roślino, rozkazuję ci, zjedz doskonałego Damianka.
O, tu jesteś, Karolku.
I co?
Z kim rozmawiałeś?
Z twoją rośliną. Zjadła Wandzie, a teraz zje ciebie.
Moja roślina? <laughs> Ale jesteś śmieszny, Karolku. Rośliny nie jedzą ludzi.
To musi być sen.
O, pora karmienia.
Idę oglądać telewizję.
Proszę bardzo, moja mała roślinko. Wspaniałe, pożywne papu. Miałeś oglądać telewizję. Roślina je ludzi. To wina tych głupich programów, które on ogląda. Przecież dopiero co dałem jej jeść.
Żryj radioaktywną pięść, łotrze! Skosztuj, potworze, pełnej mocy mojej radioaktywnej żółci!
Tak! Dołóż draniowi mutancie Max!
Mutancie Max, wreszcie się spotykamy!
So easy being me, I'm Horrid Henry.
A teraz, dzieci, zmieszamy nieco barwnika niebieskiego z barwnikiem żółtym i zobaczymy, jaki uzyskamy kolor.
Psst, Lolo!
Czego chcesz, Karol?
Potrafisz zrobić miksturę, która przegoni moją czkawkę?
Nie ma sprawy. Po pierwsze, trzeba wziąć trójbłyskotian wybuchowy. <laughs> Następnie dodać kaliflorku magnezji. <laughs> Najważniejszy składnik nitroglucina smarkawa. <laughs> O!
Nie poskutkowało. Jak mam pozbyć się tej czkawki?
I kto by się spodziewał, że śmiech może tak unieszczęśliwić?
Skoro czkawki nabawiłeś się śmiechem, to być może wyleczy cię z niej smutek.
Co najsmutniejszego przychodzi ci do głowy?
Za mało dżemu na kanapce.
Dla mnie byłaby to utrata kieszonkowego.
Ha. Chodź ze mną, Karolku. No na co czekasz? Wrzuć je.
Może jest jeszcze coś, co by mnie zasmuciło?
Karolku, czy bardzo ci smutno?
Pozbyłeś się wreszcie czkawki?
Nie! Za to jestem wściekły! Odbiło ci, czy co?
Chciałem cię przestraszyć.
O, dzięki.
A może to ty powinieneś kogoś przestraszyć?
A ja wam mówię, dziewczyny, że mam rację.
A to Wandzia zawsze ma rację.
Tak.
No i co z tego? No dobra, to który chłopak jest największym śmierdziuchem? Karol! A poza nim? Ha! A ja myślałam, że nie lubisz wody, Karolku.
Czas?
Zadziałało?
Nie wiem.
Nie zadziałało. Olo, ale mnie przestraszyłeś.
Pomogło?
Nie.
Cześć, Karolku. Pani dyrektor chce cię widzieć w swoim gabinecie.
O, cudnie. Tylko tego mi brakowało.
Cokolwiek się wydarzyło, jestem niewinny.
O nie, Karolku, dziś nie zrobiłeś nic złego. Jest tu ktoś, kto chciał się z tobą spotkać. To pan Fotka z Wielkiej Księgi Dziwnych i Zakręconych Rekordów.
Witaj, Karolku. Mów mi sam. Mam wrażenie, że niedługo pobijesz rekord.
Ja? Jaki rekord?
Ja mam tu zapisane, czkawki dostałeś dzisiaj o godzinie 9:30 rano i od tamtej pory czkasz ze stałą częstotliwością. Szacuję, że czknąłeś już 9389 razy.
Jeszcze 4 razy i pobijesz rekord.
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
No? Raz, dwa, raz, dwa. Co cenimy? Nie jarzyny! Nie dla jarzyn! Tak dla fortu! Raz, dwa! O! Raz, dwa, raz, dwa! Co dla pani wartość ma?
O, na pewno nie mali chłopcy zachowujący się jak ulicznicy.
Ale...
Za moich czasów tego nie było.
O, nie!
Chodź, Amor, nie będziemy zadawać się z ludźmi tego pokroju.
Ej, Mieciu, podpiszesz się pod petycją przeciwko rozbiórce mojego fortu?
Nie wiem.
Ale wiesz, potrzebne są...
Co ty tu robisz, Robalu?
Właśnie zbieram podpisy w ramach mojej kampanii Więcej Warzyw. Podpiszesz się?
Karolek? Karolek!
Karolek? Tu, na ziemi.
Co ty znowu wyprawiasz?
Protestuję, patrz.
<laughs> Trochę przesadziłeś, co?
Likwidacja mojego fortu to dopiero przesada. Nie pozwolę im na to.
Właśnie widzę. No dobra, do zobaczenia, Karolku.
A? Na razie.
Nie mogłam przypadkiem nie usłyszeć twojej rozmowy z Olem.
To twoja specjalność.
Przyszłam zaoferować swoje usługi.
Twoje usługi? <laughs> Jako kogo?
No wiesz, jako rozwiązywaczka konfliktów.
Jako kto?
Rozwiązywaczka konfliktów. Pani Kat Toporska zawsze mówi, że jestem dobra w rozwiązywaniu konfliktów.
Tak, bo to zwykle ty je wywołujesz.
Skoro nie chcesz ocalić swojego zasmarkanego fortu, to...
Czekaj, czekaj! Jestem zdesperowany. Oprócz mnie nikomu tak naprawdę na nim nie zależy. Zrobię wszystko, by go nie stracić.
Wszystko?
No tak, bardzo dużo.
W takim razie słuchaj. Wiesz, tak miesiąc. Macie już coś? Nie.
Nie.
Nie wiem.
Och, przecież musi tu coś być. Szukajcie dalej. Nie ma czasu do stracenia. Mama Karolka zamówiła już pług talerzowy.
Znalazłem! Przepraszam. Jest tutaj. Jeżeli strony wchodzą w spór o grunt tytułem zasiedzenia bądź użytkowania wieczystego, niezależnie od tego, czy w dobrej, czy w złej wierze, niezależnie od ostatniego wpisu w księdze hipotecznej, dotychczasowy władający ma prawo do zachowania nieruchomości tytułem zasiedzenia.
Ej, co z tego wynika?
Że jest szansa na uratowanie fortu Karolka. Chodźmy!
Jeszcze jedno ciasteczko?
Nie, dzięki, Olo. Przez ten fort straciłem apetyt.
Ciekawe, czy Wandzia i jej ludzie coś wymyślą.
Musowo. Pamiętaj, że w wypadku porażki ona zrezygnuje z honorarium.
Ej, co to znaczy?
A to, że jeśli nie załatwi sprawy, nie dostanie honorarium.
Czego konkretnie?
Kierowania gangiem purpurowej czaszki przez cały miesiąc. I tyle czekoladek, ile zdoła zjeść.
Wow.
Dokładnie.
Halo?
Przepraszam, czy może rozmawiam z producentem programu Wielkie Wykopaliska?
Tak, szanowna pani.
To on! Och, w takim razie mam coś akurat dla pana.
Tak?
Och, tak. Widzi pan, jest pewien stary fort.
Stary fort, mówi pani.
Tak, jest naprawdę bardzo, bardzo stary i grozi mu zawalenie. Należy do mojego przyjaciela Karolka. W zasadzie to on nie jest moim przyjacielem, ale na tę chwilę...
Grozi mu zawalenie, mówi pani?
Och, tak, w każdej chwili.
O, w każdej chwili?
Grozi mu naprawdę bardzo, bardzo poważne niebezpieczeństwo. A wydaje nam się, że teren, na którym stoi ten fort, jest ważnym obiektem
Archeologicznym.
Tak, właśnie, nieznanym. Chodzi nam o to, że trzeba go chronić, bez zwłoki. Dziękuję. Ha, dobrze wykonana robota. Teraz pora na część B planu A.
Czy pan jest ojcem Karolka?
Tak. Co znów zbroił?
Zawiadomił nas o ważnym
So easy being me. I'm Horrid Henry.
Uwaga! Start tu spod bramy szkoły i jak najszybciej potraficie biegnijcie do punktu kontrolnego w parku, gdzie na półmetku będę na was czekał, a potem szybkim truchtem do linii mety. W sumie jakieś 5 kilometrów.
5 kilometrów?
O, Co za ból!
Ojej, złamałem żuchwę!
<laughs> Na szali leży honor szkoły, więc bez bólu nie ma rezultatów. Do zobaczenia na linii startu za 5 minut.
Wszystko przez te twoje wspaniałe pomysły. Ja nie przebiegnę kilometra, a co dopiero 5.
Nie martw się, Olo. Chyba wiem, jak to zrobić.
E?
Pobiegniemy na skróty. Tę trasę wytyczono tuż koło mojego domu.
Racja!
Stąd do parku możemy dostać się na rowerach.
Racja!
Autobus miejski odjeżdża z parku i jedzie prosto do szkoły. <laughs>
Cudownie! Ale nie mamy pieniędzy na bilety.
Kolejny powód, by wstąpić do mojego domu.
Tak!
Tak!
No, zobaczymy, kto dziś wygra.
Na pewno my.
Ad solum Esperanto! <laughs> I niech wygra najlepsza szkolna drużyna. O! No gońcie za nimi! O! Będzie cud, jak dobiegną w przyszłym tygodniu.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. <laughs> Chodźmy.
Zaczekaj na mnie.
Szybciej, Olo!
Na drugi raz ja wezmę większy rower.
O, zostawiamy rowery. Olo! O nie! To chłopaki z blokowiska! Olo, przestań się wygłupiać, doganiają nas!
<laughs> Niesamowite! Niesamowite! No nie! Nie mogę uwierzyć! Brawo, chłopcy! Tylko tak dalej!
O, dziękuję, ale mi się chciało pić!
No nie. Nie spodziewałem się tego po nich.
O, jeśli chcemy myśleć o zwycięstwie, musimy szybko dostać się na przystanek autobusowy.
Na piechotę nigdy nam się to nie uda.
Zaczekaj tu.
No nie, zjeżdżaj!
Olo, gotowy?
Gotowy na co?
<laughs>
Ten pies prawie obsikał mi nogę.
<laughs> Nie wiedziałeś, Olo, że to przynosi szczęście?
Nie za dużo tego szczęścia naraz?
Tak! <laughs> Dobry pies, grzeczny.
<laughs> Szczęściarz, szczęściarz! Patrz, Karolku.
Uff, w samą porę. Stop! Stop! O, dwa pod szkołę, proszę.